STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Oj, tutaj musimy na chwilę.
Oj, teraz za, za ten, za chwilę wrócę do tego wątku. Nie, ale teraz y, akcja Jagiellończyków. Y, do, zagranie w nasze w pole karne Radomiaka i tam And- Andrzej Trubeha y, próbował zaskoczyć golkipera.
Tomek Prikryl. Jest już sygnalizacja.
I joj!
Pospisil!
No i że można powiedzieć, troszeczkę wyprorokowałem to uderzenie. Strzał i niestety tracimy gola. No, pff, bramka stadiony świata.
Ale przepiękne uderzenie jednego z zawodników Radomiaka. Teraz próba odrobienia strat. Jest wyłożenie piłki na Sticiowi właśnie i będzie rzut karny.
Będzie rzut karny, tak jest. Mystkowski, Mystkowski 1 do 1, a zatem mamy y, wyrównanie.
Teraz Radomiak w naszym polu karnym.
No strzał Kozaka i niestety jest bramka.
Wrzucenie piłki!
Niestety jest bramka dla Radomiaka, dośrodkowanie Miłosza Kozaka w pole karne Radomiaka. Po chwili faulowany Dani Quintana teraz e, próbuje lobować bramkarza Radomiaka, no i e, golkiper e,
Ale mogła się podobać ta próba. Zobaczymy, czy coś z tego zostało. Sam Dani zapewniał, że jest 100% Daniego w Danim.
no, dośrodkowanie bardzo dobre i teraz świetny strzał Bartka Wdowika. Cały czas jest tym samym zawodnikiem. I teraz Israel Puerto! Oj, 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 no można by powiedzieć, że akcja hiszpańska, świetne dośrodkowanie mm, Daniego Quintany.
Słupkami jagiellońskiej bramki i ten, który teraz musiał...
Niestety tracimy bramkę na 1-3.
Aj. Drugi raz wykrakałem, drugi raz o bramkarzu chciałem porozmawiać.
I zostaliśmy tak naprawdę. Były tam dwa, trzy strzały, z których padły tak naprawdę dwie bramki i, i stworzyliśmy sobie dużo sytuacji, których, których nie wykorzystaliśmy i, i też przed przerwy schodziliśmy z wynikiem 2-1.
Dośrodkowanie teraz nasze pole karne i tracimy czwartą bramkę.
Niestety straciliśmy czwartego bramkę. Ksawier, dzięki Ci bardzo.
Teraz Dani Quintana, lewa noga, piłka po lewej ręce golkipera Radomiaka, czyli dochodząca do bramki zespołu z Radomia i
I znowu dobry strzał, tym razem próbował uderzać Bartek Wdowik. E, Miłosz Kozak, no jest to zawodnik szybki, dobrze zbudowany, już e, wy, wypuszczona e, futbolówka do zawodnika Radomiaka, e, ale skuteczna interwencja, tak.
świetna interwencja Bojana.
Bojana Siciak, zawodnika Radomiaka. No teraz taki chaos się wdarł.
Ale bardzo ładnie Gabor Żukowski wyprzedził swojego rywala, odebrał piłkę, poprasował i mamy sytuację pod polem karnym.
Matus do Toporkiewicza, Toporkiewicz. Co zrobi Krzysiek? No cały czas przy piłce się utrzymuje. Toporkiewicz ładnie minął rywala, jeszcze obił nogi, będziemy mieli rzut rożny.
Niestety Jagiellonia przegrywa swój drugi sparring w Kępie, ale najważniejsze jest to, żeby do takich wyników nie dochodziło już w trakcie sezonu.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.